Zaczniemy nasze. Także witam serdecznie na dzisiejszym naszym spotkaniu. Witam wszystkich gości, przyjaciół, znajomych, członków naszego stowarzyszenia i serdecznie chcę zaprosić na Jasełka Betlejem, to my sami.
Przed nami Boże Narodzenie, święta wyjątkowe i ważne. Wigilijna noc, noc, w której Bóg stał się człowiekiem, jest nam wszystkim dobrze znana. Ten czas rodzi radość i dobroć w sercu każdego człowieka. Dzielenie się opłatkiem, roziskrzona choinka, włożone pod nią prezenty, cicha melodia kolęd przenosi dorosłych w świat dzieciństwa, a dzieci wzbogaca w przeżycia, do których zawsze będą wracać we swoich wspomnieniach. Dziś przy udziale naszych koleżanek i kolegów spróbujemy przeżyć te wydarzenia sprzed ponad 2000 lat, jakoby Chrystus dziś miał przyjść.
Już mrok zapada, pierwsza gwiazda świeci. Radujemy się wszyscy, dorośli i dzieci. W tę noc niesłychaną malutka dziecina zmienia serca ludzkie, radość się zaczyna. Już świeci gwiazda na niebie, wszyscy nucą kolędy. To jest Boże Narodzenie i święto każdej rodziny.
Wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybrali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem. Ponieważ pochodził z domu rodu Dawida, żeby dać się zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Maryja spodziewała się dziecka. Nie był to najlepszy czas na podróżowanie, ale w drogę wyruszyć musieli. Byli biedakami i nawykli do niewygód. Ale właśnie też dlatego, jako biedni, bardziej bali się rozkazów Cezara.
Józefie, odpocznijmy, ja już nie mogę.
Zostań tu, a ja poszukam dla nas jakiegoś schronienia. Czy znalazłoby się dla niej i dla mnie jakieś schronienie?
Nie, nie ma u nas miejsca pod naszym dachem. Idźcie tam do naszych sąsiadów.
Jest ze mną kobieta brzemienna. Chciałbym prosić przynajmniej dla niej jakiegoś schronienia. Wskazano mi waszą chatę.
Nie, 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 to jakaś pomyłka. Tutaj nie ma żadnego wolnego miejsca.
Przepraszamy, ale no cóż, chyba pójdziemy.
Proszę was, przyjmijcie chociaż ją i to dziecko, które nosi pod swoim sercem. Proszę.
Rozumiemy waszą kłopotliwą sytuację, ale niestety nic nie możemy na to poradzić. U nas miejsc nie ma.
Jak mogło się zdarzyć, że nikt nie przyjął do domu świętej rodziny? Pukali przecież do wielu drzwi, ale wszędzie słyszeli te same słowa. Nie ma miejsca, wszystko zajęte.
Rzeczywiście musiało być tłoczno. Do Betlejem wjechało się wielu podróżnych.
Józef był biedny, nie miał pieniędzy, a pewnie każdy kąt Betlejem drogo kosztował.
Jestem przekonany, że gdyby Jezus urodził się tu, u nas, na naszej ziemi, w naszym mieście, sprawy potoczyłyby się zupełnie inaczej. Gdyby Betlejem było u nas, wszyscy zaprosiliby Marię i Józefa do siebie.
To pewne.
A jeśli święta rodzina chodzi między nami, Chrystus powiedział przecież, że w każdym napotkanym człowieku jest On sam.
Ktoś puka do naszych drzwi. Kto tam?
Szukamy noclegu. Dziś Wigilia, a my nie mamy schronienia. Żona oczekuje dziecka. Przyjmijcie nas, proszę, choć na kilka chwil.
Ojej, u nas nie ma miejsca. I tak właściwie to jesteśmy jeszcze w trakcie przygotowania Wigilii. Idźcie dalej.
Jeśli ona jest brzemienna, idźcie do szpitala, a nie tu.
Tak, tak. Tak będzie najlepiej. Tam będzie miała fachową opiekę.
Znowu ktoś puka. Kto tam? No nie, mam już tego dosyć. To pewnie jakiś żebrak. Czego chcesz, tylko szybko, bo ciasto w piecu, a przygotowań jeszcze mnóstwo do Wigilii.
Proszę o wsparcie. Jestem głodny, a na dworze taki mróz, a ja nie mam dokąd pójść. Czy mógłbym dziś zostać u państwa tylko kilka godzin? Jutro rano sobie pójdę. Proszę.
Mam cię wpuścić do mieszkania od świetnie posprzątanego?
Jak nie masz na hotel, to idź do opieki społecznej. Tak właściwie to on mi wygląda jakoś podejrzanie. No to już wiesz, gdzie możesz szukać wsparcia. Żegnam.
Naiwnych sobie znaleźli.
Chyba już gwiazdka jest. Nastawię magnetofon. Zaśpiewajmy razem. Bóg się rodzi.
Nie, nie śpiewajmy jeszcze. Trzeba nakryć talerz dla nieznajomego gościa. Ciasno, bo ciasno przy naszym stole, ale staropolski zwyczaj szanujemy.
Ktoś pukał do drzwi naszych, aleśmy nie słyszeli. Ledwo starczyło czasu opłatkiem się podzielić. Ktoś odszedł z naszych domów, wędruje, puka dalej, a my dla nieznajomych stawiamy biały talerz. Takeśmy się spieszyli, cieszyli i kłócili, że wszystko pogubili z tej najważniejszej chwili.
Życzymy najlepszego. Opłatek każdy kruszy i nikt nie wie, dlaczego samotność mamy w duszy.
Noc, gwiazdy na niebie, śpi ziemia cała, tylko w małej stajence płacze dziecina mała. Tam w żłobie leży Jezus malusieńki, matka klęczy przy nim, czuwa nad jego snem. Jezu, Ty przyszedłeś zbawić naród cały, lecz czy masz dość siły? Jesteś taki mały, a świat wokół ciebie w grzechu pogrążony. Więc wołamy wszyscy: Panie, oczyść nas.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie, nowina, tam w żłobku na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Biegnijcie prędko cieszyć go, zabawić.
Patrzcie, patrzcie, to anioł z błękitnej krainy. O Dzieciątku przynosi nowiny. Ale gdzie je odnaleźć?
Gwiazda wam drogę do Pana wskaże. Biegnijcie prędko upaść na twarze.
Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co tam się wydarzyło.
Anioł powiedział pasterzom dokładnie, co mają robić i dokąd podążać, by powitać Boga Narodzonego. Byli przerażeni, ale pobiegli. A czy wielu z nas wyszłoby w ciemną i mroźną noc ze swoich ciepłych mieszkań i wyruszyłoby gdzieś daleko w nieznane?
Nie ma łóżka i kołderki, nie ma śpioszków i pieluszek, więc go w żłóbku położyłam, siankiem mu przykryłam brzuszek.
W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna. Mleka chleba nie starczyło. Martwię się, że jesteś głodna.
Zimno? Nawet nie poczułam. Ciemno? Popatrz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozchmurz czoło. Słyszysz? Gdzieś śpiewają dzieci.
W sklepie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas wejdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Patrzcie, ludzie, do Betlejem idą trzej królowie, tak ubrani i bogaci, w koronach na głowie. Zróbmy miejsce dla zamorskich króli, bo za dziecię wszystkich przyjmie, każdego do serca przytuli.
W moim kraju, stąd daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu, dziecię urodzone w żłobie. Gwiazda twoja mnie prosto do ciebie prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Wonne i pachnące, by Cię uczcić dziecię Boże, na sianku leżące.
A ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zeszedł, żeby cierpieć za nas.
Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Pasterze złożyli podarki, mędrcy ofiarowali Ci złoto, a my cóż Ci ofiarujemy, maleńki Jezu nasz?
Ofiarujemy Ci, Panie Jezu, naszą trzeźwość. Ofiarujemy Ci modlitwę za ludzi uzależnionych, rodziny, terapeutów oraz wszystkie osoby, które działają na rzecz profilaktyki uzależnień.
Przyjmij też, Panie, naszą obietnicę, że ilekroć będzie nam smutno, popatrzymy na Twój krzyż i Tobie powierzymy trud naszych obowiązków, smutków i przykrości. W imieniu członków stowarzyszenia przyjmij nasze postanowienie.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach puste miejsca dla obcych, bo nikt samotny być nie może.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera,
widząc, jak piękna i silna jest miłość, gdy pięści rozwiera.
To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku.
W tak niezwykłej i uroczystej chwili chcemy złożyć ciepłe i serdeczne życzenia, by domy wasze dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli wam dostrzec w drugim człowieku samego Jezusa Chrystusa. A opłatkowa biel przysłoni wszystkie troski i kłopoty.
Światło choinki, symbol radości z narodzin Jezusa, prowadzi was na dobrą drogę przez cały tydzień. Od poniedziałku do niedzieli niech was wszystko łączy, nic was zaś niech nie dzieli.
Niech gwiazda betlejemska, która świeci wam od mroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Wesołych świąt!
Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Niejeden świt powróci zwątpień mgłą, w brzemieniu strat i trosk.
Powróci twarzy mask na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.